Przenosimy nasze zgromadzenie w to miejsce, w którym się powinno odbywać. Także pan profesor też tu do nas przyjdzie. Jest z nami też pan minister Błaszczak. Chodźcie, szanowni państwo, macie już gardła rozgrzane. Słyszałam, że będziecie mocno, mocno krzyczeć. Jest z nami oczywiście pan profesor Sławomir Cenckiewicz, oczekujący na przesłuchaniu, ale jest z nami też pan minister Błaszczak. A za chwilę, szanowni państwo, dojedzie do nas również Karol Nawrocki. Jest z nami też wielu polityków, których witamy serdecznie, z panem premierem Mateuszem Morawieckim. Są z nami dziennikarze Strefy Wolnego Słowa, jest redaktor Tomasz Sakiewicz, jak już widzieliście, redaktor Michał Rachoń, widzę Cezarego Gmyza, widzę Filipa Rdesińskiego. Ponieważ mamy już małą zmianę czasu, a na 10:00 profesor musi wkroczyć do prokuratury, więc teraz zaproszę... Jaki mamy czas? Muszę sprawdzać, szanowni państwo. Ja zaproszę na scenę, nie wiem, czy Michał, Tomasz Sakiewicz. Jest Sławek. Sławku, chodź do nas tu na scenę. Michał jeszcze prowadzi dalej. Jest. Odpina się. To zaraz Michał idzie, Tomasz Sakiewicz. Nawet powiedziałabym, że biegnie. Bardzo serdecznie jeszcze raz. Jest Adrian Stankowski z nami. Witamy też.
Może pana doktora najpierw, bo zaraz go zabiorą.
Nie, nie tak zaraz. Damy radę. Damy radę, szanowni państwo. Damy radę.
Bo nie będziesz tam nic widziała.
Mamy bardzo dużo czasu. Gwarantuję państwu, że będzie się tutaj działo. Ekran mamy wystawiony, też się będzie działo. Państwo macie takie specjalne grafiki z linią zdrady, z twarzami tych zaprzańców Polski, którzy tą Polskę zdradzają. Zapraszam tutaj do nas. Może.
Dzień dobry, witam serdecznie, witam wolną Polskę, witam wszystkich, którzy cenią wolność słowa, bo dzisiejsza bitwa to jest bitwa o wolność słowa.
Republika! Republika! Republika!
Republika! Republika! Republika! Republika! Republika!
Jak poznać zdrajcę? Zdrajca nie lubi wolnego słowa, bo ktoś może mu powiedzieć, że jest zdrajcą. I potem najłatwiej rozpoznać, kto jest kim dzisiaj w Polsce. Mamy do czynienia dzisiaj z niebywałą sytuacją. Od kilku dni krążą tajne akta z teczki sprawdzającej jednego z głównych kandydatów na prezydenta, które bez odtajnienia zostały udostępnione zaufanym, czyli przede wszystkim niemieckim portalom. A z drugiej strony za ujawnienie odtajnionych akt, które świadczą o zdradzie pewnej elity, o zdradzie pewnych polityków, o sprzedaniu Polski Rosjanom, teraz chcą stawiać zarzuty. My nie jesteśmy po to, żeby sądzić, ale jesteśmy po to, żeby o tym mówić. Dlatego dzisiejsze wydarzenie to jest jeden z dowodów na to, że ktoś w Polsce chce wprowadzić cenzurę, że ktoś w Polsce chce zastraszyć, wywołać tak zwany efekt mrożący. Nie rób tego więcej, choćbyśmy mieli straszne rzeczy na sumieniu, nie wolno tego ujawniać. To dzisiaj chce powiedzieć prokuratura. Prokuratura, trzeba podkreślić, działająca kompletnie nielegalnie. Nielegalnie wyznaczona do tego śledztwa, nielegalnie działająca i stosująca nieistniejące przepisy prawa. I panowie prokuratorzy za sam fakt tego wezwania powinni mieć postawione zarzuty, bo podają się za osoby, którymi nie są, bo podają się za osoby zdolne do pełnienia funkcji, których w tej chwili nie mogą pełnić. Oni nie mają prawa prowadzić tego śledztwa. A jednocześnie ci, którzy im to próbują wypomnieć, mają ogromne problemy. Są stawiani przed sądami, mamy przypadki już więźniów politycznych, mamy przypadki tortur, mamy próby odbierania koncesji niezależnym mediom, mamy próby zastraszania reklamodawców, mamy próby niszczenia administracyjnie czy poprzez urzędy skarbowe wszystkich niezależnych podmiotów. Jeśli ktoś sądzi, że my nie wiemy, kto to robi, jakie mechanizmy, jakie zapadają decyzje, to jest niewiarygodnie głupi. Tak jak ten, który ujawnił akta Karola Nawrockiego, jednocześnie zostawiając ślady, skąd pochodzą. No mamy do czynienia nie tylko ze zdrajcami, nie tylko z przestępcami, ale z gangiem Olsena. Nieporadnym intelektualnie, nieprawdopodobnie pewnym siebie, bo uważającym, że nie zostaną z tego rozliczeni. Zostaną, zostaną. Komuniści rządzili długo, nie byli rozliczeni, bo za nimi stał Wielki Brat. Ale dzisiaj ten Wielki Brat w Berlinie jest trochę mniejszy. I pewnie ich szybko porzuci, jak zobaczy, że im się grunt pali pod nogami. Wielki Brat ma swoje sprawy i raczej nie będzie bronił ludzi, na których nie będzie można stawiać, bo oni przegrają. Przegrają, bo z wolnością się nie da wygrać. To wrażenie, że można zrobić dowolne świństwo, że można zatkać każdemu usta, towarzyszyło komunistom. No ja jestem z tego pokolenia, no Mateusz też jest z tego pokolenia, które załapało się na walkę z komuną.
Oni uważali, że tego się nie da rozwalić. Oni uważali, że to się nie upadnie. Upadło z takim hukiem, że został tylko smród. I mieli kupę szczęścia, że nie siedzą za to po więzieniach. Ale tym razem tego szczęścia już nie będzie. Panowie, za to, co robicie dzisiaj, będziecie siedzieć.
Szanowni Państwo, teraz poproszę o zabranie głosu pana ministra Mariusza Błaszczaka.
Dziękuję bardzo. Proszę Państwa, bardzo dziękuję, że już po raz kolejny spotykamy się tu przed nielegalnie przejętą prokuraturą przez rząd koalicji 13 grudnia. W obronie prawdy się spotykamy, w obronie polskich patriotów. Bardzo wam dziękuję, bo wy jesteście polskimi patriotami. Wam przyszłość naszego kraju leży na sercu. Dziękuję, że jesteście. Bardzo dziękuję. Proszę Państwa, dlaczego linia zdrady Tuska jest faktem? Dlaczego tak się stało? No dlatego, że władza, która dziś rządzi ponownie w naszym kraju, jest władzą patologiczną. A dlaczego ta władza patologiczna tak próbuje zaciemnić sytuację, zatrzeć pamięć o tych swoich haniebnych czynach? No dlatego, że to jest dla nich kompromitujące. Oddanie wschodniej Polski pod okupację rosyjską, cóż można zrobić jeszcze bardziej zdradliwego? Stąd też te ataki. Stąd też te ataki na pana profesora Sławomira Cenckiewicza, bo pan profesor Cenckiewicz razem z redaktorem Rachoniem udokumentowali zdradę. Udokumentowali linię zdrady Tuska. Dlatego tak jest atakowany pan profesor. Ale pan profesor jest człowiekiem odważnym. Wiele przykładów możemy pokazywać odwagi w głoszeniu prawdy przez pana profesora. Zacznijmy od bardzo celnej książki o Wałęsie, prawda? Ileż represji spotkało pana profesora, ale pan profesor się nie poddaje, bo jest polskim patriotą, bo walczy o Polskę. Kiedy ja usłyszałem tu zarzuty postawione przez prokuratora upolitycznionego, można tak to powiedzieć, przez prokuratora, przed którym pewnie roztoczono wizję awansu Żądając od niego gorliwości, stąd on jest tak gorliwy. Kiedy usłyszałem te zarzuty, potem wyszedł ten prokurator tu do mediów i powiedział, że no, minister w zasadzie miał prawo odtajnić te materiały. Ja rzeczywiście miałem prawo, nikt tego, nawet on tego nie podważa, ale zaczęły się interpretacje. Zaczęły się sytuacje, które powtarzają to, co działo się w PRL-u za czasów komuny. Komuna próbuje wrócić do naszego kraju, ale my przecież się nie poddamy, prawda? Obronimy Polskę przed komuną. Obronimy Polskę przed komuną.
Tu jest Polska! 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 Tu jest Polska!
Tu jest Polska! Rzeczywiście tu jest Polska. Polska jest naszą ojczyzną. Jesteśmy dumni z tego, że jesteśmy Polakami. Ale wracając jeszcze do tej linii zdrady. Otóż odtajnione dokumenty, archiwalne dokumenty, bo przecież wcześniej zmieniliśmy zasady obrony Rzeczypospolitej Polskiej. Każdy centymetr polskiej ziemi od czasów rządów Prawa i Sprawiedliwości jest broniony. Te informacje, te dokumenty zostały opublikowane. Powstał cały serial, film. Ten film oczywiście został zdjęty ze strony internetowej Telewizji Polskiej w likwidacji, a więc trafił na półkę. To też jest kolejny przykład tego, że komuna wróciła. Są filmy, które trafiły na półkę, tylko czasy się zmieniły. Mamy internet, więc w związku z tym możemy dotrzeć do tego filmu. No ale przede wszystkim co mamy, proszę Państwa? Mamy Telewizję Republika. Mamy Telewizję Republika, która pokazuje linię zdrady Tuska, pokazuje te wszystkie fakty, które świadczą o tym, jak działał pierwszy rząd Donalda Tuska. I mamy do czynienia z powtórką tego w wykonaniu drugiego, kolejnego rządu Donalda Tuska. A więc wszystko, proszę Państwa, przed nami. Przed nami bardzo ważny czas wyborów prezydenckich. Czas, który będzie przełomowy dla naszego kraju, bo żeby zatrzymać patologię, żeby do historii przeszły rządy koalicji 13 grudnia, prezydentem Rzeczypospolitej Polskiej kto musi zostać?
Karol Nawrocki! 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 Prezydent Polski!
Tak jest. Karol Nawrocki spowoduje, że ta patologia przejdzie do historii, że Polska będzie wolna, że Polska będzie się rozwijać, że Polska będzie bezpieczna, bo przecież to też jest ważne w sytuacji, w której za naszą wschodnią granicą toczy się wojna. Ważne jest to, żeby linia zdrady Tuska nie wróciła, żeby Polska była broniona od granicy, żeby Wojsko Polskie było silne, żeby Wojsko Polskie było liczebnie duże, żeby Wojsko Polskie było wyposażone w nowoczesną broń. To jest cel, który postawiliśmy sobie, kiedy rządziło Prawo i Sprawiedliwość, i to jest cel, który osiągaliśmy, przebijając te wszystkie mury, jakie stawiano przed nami, krusząc beton w Ministerstwie Obrony Narodowej, bo robiliśmy to w interesie przyszłych pokoleń Polaków, robiliśmy to w interesie właśnie bezpieczeństwa naszej ojczyzny. Widzimy, jak wściekle atakowany jest Karol Nawrocki. Widzimy, jak instytucje państwa zostały zaangażowane w walkę polityczną, w kampanię wyborczą. Nie ulega wątpliwości, że opublikowany dokument dotyczący przelewu pochodził, wszystko na to wskazuje, że pochodził z materiałów dostępnych Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego. Więc mamy do czynienia z wykorzystaniem Agencji Bezpieczeństwa Wewnętrznego do walki politycznej. Ale przyjdzie czas, kiedy te wszystkie nadużycia zostaną rozliczone. Ten czas będzie już niedługo. Ten czas przyjdzie po zwycięstwie 18 maja albo 1 czerwca tego roku, już ostatecznym zwycięstwie Karola Nawrockiego. A więc bardzo Państwa proszę o aktywność, bardzo Państwa proszę o to, żebyśmy przekonywali sąsiadów, znajomych do tego, że bardzo ważne jest, żeby na czele naszego państwa, żeby głową państwa był człowiek, który tą patologię posprząta, żeby był Karol Nawrocki. Dziękuję.
Tak jest. Karol Nawrocki! Karol Nawrocki!
Dziękujemy bardzo, szanowni państwo.